Cześć, witam was w kolejnym odcinku, ja jestem Eren, ze mną jest Michał.
Elo, elo, z tej strony
Znowu jesteśmy w The Forestie. I tak, e, już chyba prawdopodobnie widzicie tę monstrualną ilość kłód do zebrania i tę ilość młotków, które tutaj widać.
Nawet wam pokażę taką piękną ilość młotków.
Czekaj, ja też, ja też pokażę na swoim kanale.
Podejdziemy tutaj i pyk, dwa miliardy młotków się pojawia.
Nie wiem, ogólnie ta, ogólnie tam są ogrody Michała i Michał to robił, nie?
I pyk, kolejne czterysta młotków.
Nie wiem, ale ta brama to chyba tutaj po nic w sumie, ale okej, niech będzie, niech już zostanie.
Do dostaw miała być. Nie pamiętasz, miały tutaj przyjeżdżać kanibale na wakacje.
E, no i ogólnie Michał tu będzie robił swoje ogrody nie, rajskie, niebiańskie swoje.
E,
Będą odseparowane od świata.
e, będzie, będą tutaj hodowane bardzo smaczne narkobery, azulbery i steamery.
To nie jest Ark.
Jak to nie jest Ark?
Nie, pomyliły ci się serię, bo jeszcze Arka nie ma.
No kurczę. A tak myślałem, że to Ark.
Nie wiem. Już pewnie zastanawiacie się, co to są za dwie budowle wystające z całego ogrodu. Dobra, ogólnie to jest tak. To jest tyrolka z naszej platformy tutaj, a tu będzie tyrolka z, stąd tam. I most rozpierdolimy.
Hmm.
Bo w sumie most przeszkadza nam trochę z windą, bo winda się psuje.
I to, co bardzo się ciekawego dowiedzieliśmy, to że w tym miejscu można sobie windą kierować.
Nie wiem, zapewne wiele osób już to wiedziało, ale po prostu my jesteśmy, no... Więc dopiero się dowiedzieliśmy.
No. I jeszcze chciałbym powiedzieć o tym, jeszcze chciałbym powiedzieć o filmie jeden kropka pięć.
Em, Sporo, sporo suszarek, ognisko.
Bo, bo jak my oczywiście nagrywamy na zapas, to oczywiście nie możemy na bieżąco gadać o tamtych, ale w tym momencie tak jakby to jest na bieżąco i film jeden kropka pięć z The Foresta osiągnął sto siedem, na moim kanale osiągnął sto siedemdziesiąt dwa wyświetlenia.
No i to jest najlepszy wynik Michała. Na razie.
I też najlepszy wynik na obu naszych kanałach.
No, bo ogólnie ja mam najwięcej to czterdzieści osiem, więc no, nice.
Ciekawe co, będzie, ciekawe, co będzie z odcinkiem numer trzy.
Dobra, lepiej już płyńmy.
Dobra, bierz pan za ster.
I ogólnie jak sami wiecie, to prawdopodobnie to będzie odcinek taki, gdzie zbieramy drewno po prostu.
Yy, dokładnie. Wasza ulubiona czynność chyba na tym kanale.
Nie, w sumie to jest główna czynność w The Forestie, więc no.
No płyń.
Nie. Michał, to ty nie płyniesz. Aha, dobra. Nie wiem, jednym machnięciem.
Nie mów, że znowu jest ten bug.
Nie wiem, ja z jednym machnięciem robię tyle, ile ty kilkoma.
Halo, fala ciebie zalała, o mnie też.
Fale uderzeniowe.
Fala tych, yy, nie z usadników, tylko jak się nazywali, yy, Sanibali.
Michał, jesteśmy dosyć bardzo niebezpiecznie blisko brzegu.
Dobra, trójkę włączaj.
Michał, co ty odwalasz? Czemu ty dalej płyniesz do przodu? E, dobra, teraz możesz płynąć do przodu. Nie cofaj.
Wiesz co ja bym zrobił, zawrócił troszkę.
O czemu ty cofasz? Jezu, no byłoby idealnie, kurde, no.
Ale jakbyś tutaj wskoczył, panie.
Właśnie, i gdybyś tam podpłynął, to byś tu wskoczył, a tak to to zobacz. Ile masz przerwy? Będziemy mógł, musieli tutaj zmarznąć.
Przecież da się przeskoczyć.
A w sumie, dobra.
O, komitet powitalny chyba zaraz do nas dojdzie.
Dobra, mój nowy pancerz tam jest. Zapasowy konkretnie.
No widzę, widzę. E, trochę ich dużo.
Trafiony.
Ale się nie zaczął jarać.
No bo to nie była rejeroąca, tylko podpalająca. W sumie katana, dobra.
A nie, w sumie to kataną powinienem ich walić.
A katanę da się podpalić? Chyba da się zatruć.
Ach, Grażyna uciekła. Ty, chyba tam jest gościu z molotowem.
Dobra, ja mam tego. O, ciul, nie. Nie, nie, ma tam. Jest cztery, się patrzę, jak katujemy ich rodzeństwo.
Dobra, idziemy na nich.
No czekaj, tylko już się kości niech robią. Nie wiem, osobiście aż tak bardzo nie potrzebuję, Michałowi bardziej się przyda.
Ptaszor. A nie, bo bym rozwalił znowu coś.
Ej, dobra, chodź, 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 bo oni spierdzielają.
Gdzie uciekli?
Tam, tam, tam do lasu lecą, jak małpy. Ja tylko żółwie zabiję raz, dwa i mogę iść. Nie wiem, goni ich, Michał. Nie wiem, zabrałeś moją skorupę.
<laughs> Nie zabrałem twojej skorupy, skorupa leży tutaj.
Dobra, patrz, oni tam są ciągle. Nie widzisz tego światełka?
Jakiego znowu światełka?
No bo tu ma, tu światełko on wydziela, światło małe.
Ja, jakie ty znowu... Co ty znowu brałeś?
O ciul. Dobra, oni tutaj się zmobilizowali pod lasem. To była pułapka, ale mądrze przemyślana.
No kurczę, no nawet nie mogę bić.
Dobra, kobitka go. Dobra, zablokuj. Blok.
Oni są pijani i mnie znowu zabili, no.
Serio? Już leżysz? Patrz, ja na farcie nawet mnie nie, nie drasnęli, jak ja cię leczę na fartach, nie?
<laughs> Ja, ja tylko ja tylko wstałem, od razu się położyłem.
Dobra, patrz, ja tu ich rozwalę.
Przydałyby się sanki, żeby ich wziąć.
Ja tylko wstałem, od razu mnie położyli.
Ja pierdzielę, Michał, ale ty jesteś słaby.
No, ja tylko mnie podniosłeś, od razu upadłem.
Dobra, weź bierz ich ciało chociaż.
Eee, zbagował mi.
A tu jest jeszcze jeden. Dobra, spierdzielę do lasu, już go nie znajdę. No dalej, bierz ich.
Grażyna, idziesz ze mną.
Czekaj, jest jeszcze dwóch, nie? Ogólnie ja ich biorę.
Jak możesz brać dwóch?
Ja biorę wszystkich trzech, dlatego że ja straciłem cztery części zbrojki. A ja tu jestem Perfect Warrior. O, czy ty już zabrałeś moje kości? Ja to widziałem.
<laughs>
O, dawaj.
Jakie kości?
Dobra, ale ty jesteś cham, dobra, weź się udław nimi.
Dobrze, dobrze, dam ci, oddam ci.
Oby ci w gardle stanęły.
Powiedzieli, że bierzesz, powiedzieli, że bierzesz trójkę, nie powiedzieli, że bierzesz czterech.
Bo w dupie. Ta, powiedziałem, biorę czterech. No, a ty wziąłeś mi jednego.
Powiedziałeś, bie, powiedziałeś, bierzesz trzech.
Powiedziałem, biorę czterech.
Trzech.
Dobra, trzech, ale tak czy tak wziąłeś mojego trzeciego.
Halo, czwarty.
Bo ja mam dwóch. Dobra, zobaczymy, jak będziemy w jaskini, a będą cię mutanty atakowały. To nie będzie już tak kolorowo.
Panie, zobacz co pan, panie, zobacz co pan, co znalazłem z pana seta w lesie. Podniosłem go przed chwilą. Leżał sobie. Niech pan zobaczy.
Co to jest? O, nice.
To chyba pa- Obi nice.
Dobra, jeszcze tam jeden leży. Szybko. To będę miał full, znowu full pancerz. I reszta może być twoja, bo mi to zwisa dalej.
Ach ty, y, mewo jedna.
O! Fapacz, kurde! Uciekamy!
Co? Piórka.
Fapacz.
Gdzie?
Fapacz. Tutaj, obok mnie.
No jestem, jestem kilometr od ciebie idź.
Nie wiem, ja z nim średnio poradzę.
Co?
Ej, chodź no, bo...
Faktycznie, patrz.
Nie wiem, ja tu tylko na czuja lecę, bo ja, ja go słyszę.
Jest przed tobą, przed twoją, przed twoją twarzą.
Właśnie. Dobra, a teraz poleciał na siebie. Bo... Michał, z nim nie lecisz na blisko. Go leci na daleko. Weź się przygotuj. Patrz, widziałeś jaki unik?
Ty biegniesz cały czas w trakcie strzelania. Nie pozwól mu do ciebie podejść, bo wtedy jesteś martwy.
No tak. Co?
Jak do ciebie podejdzie, to już jesteś martwy, więc nie, nie pozwól mu do ciebie podejść. O, i zaczął padać, kiedy zdechł. Ja biorę wszystko.
Piękny.
Dobra, i teraz ile mam? Mam dziewięć, nice.
Ja mam pięć.
Ja bo ostatnio jeszcze szkoda, że nie znalazłem tego kanibala, bo chyba kanibala wolałem znaleźć. Michał, chyba mnie trafiłeś za tą strzałą.
Przecież nawet nie ma za trzy strzały.
To ja nie wiem, to, bo ja jestem zradny chyba od trucizny. To musiała się chyba jakoś odbić od niego. Czy coś, bo jestem zatruty.
A mówili. Eren, Eren, nie baw się strzałą.
Ej kurde, jak to się usunąć?
Co?
Poszukaj aloesu, dobra, aloes, nie wiem, spróbuję aloesu użyć.
Ja też potrzebuję aloesu, kurde. Potrzebujemy ogrodów na szybko.
Dobra, jeszcze jakieś mecy. Uuu, Michał, jest pancerz.
Jaki pancerz?
Nie wiem, gdzie Grażyna na, na skraju lasu.
Znalazłeś legendarną Grażynę.
Kurde, ale unikła tego na farcie. Im ostrzejszy shot w głowę, tym lepiej tego unika. No co za małpa wstrętna, wspina się na drzewo.
Czyli mówisz, że Grażyna prank?
Ona wlazła na drzewo ogólnie w kilka sekund, więc no. O, ale znalazłem jej gacha. Nie wiem, jak chcesz, to możesz przyjść mi pomóc, ja pomocą nie pogardzę. Wabik się przyda.
Jaki znowu... Wabik?
E, ich jest tutaj czterech, Michał, chodź tu.
Jakich czterech? O, o kim ty mówisz?
O nich, czterech ich.
Czterech mutantów? No wiesz ty co?
E, nie o mutantach, tylko czterech ogólnie typów na mnie. Próbują mnie otoczyć teraz. Ja jestem za sprytny, żeby dać się otoczyć, dobra. Lecę z moim pancerzem.
Te...
I wabię kolejne cztery.
Nie wiem, ciekawe czy przylecą.
Uga buga?
Dobra, mamy dwa chociaż.
Atak!
Nie wiem, chyba oni chcą, żebyśmy przyszli w ich pułapkę do lasu.
Wracaj! Będziesz ćwiartowana. Będziecie ćwiartowani.
Ale patrz, jak się rzuci do...
Macie zostać poćwiartowani.
Ej, no ale nie ćwiartuj mnie.
<laughs> Ja ciebie nie ćwiartuję, to kanibal kolejny.
O Jezu, ale mnie od tylca wziął. No i dlatego tracę pana, ja nie uważam, nie?
Dobra, dwóch zabiłem.
Jak dwóch? Ja zabiłem trzech.
Ja zabiłem dwóch.
Ja trzech.
Ja zabiłem Grażynę, która na mnie poleciała.
Ja zabiłem tego. Zabiłem tego tutaj. Te tutaj. I w sumie nie wiem, coś jeszcze zabiłem.
Ja zabiłem te tu, ja zabiłem te tu.
To już się...
Ja zabiłem dwie Grażyny, by wychodziło na to, halo.
Dobra, to nie ma sensu. Dobra, po prostu wezmę sobie, nie wiem. Czekaj, wrzuciłem do ogniska przed walką coś, nie?
Nie.
A to kurde.
Ja wrzuciłem do ogniska.
Gdzie jest ognisko?
No tutaj nie ma, ja wrzuciłem do ogniska na statku mięsko do przypalenia. Dobra, to ci oddam tą Grażynę.
Nie mieliśmy tu na razie nie kanibali. Dobra, jeszcze ja wrócę się po jednego z zdechlaka. W sumie nie wiem, aż tak na mutantów chyba, że się pojawiają, zły nie jestem. Jeszcze jeden i będę miał full pancerz na zakończenie gry z mutantów. Się nie da nic z niego craftować, nie go się da tylko założyć.
A on daje najwięcej pancerza?
On po prostu to jest dodatek do pancerza, który wzmacnia. Michał, chodź tu, bo ja tu mam dla ciebie kanibala jeszcze jednego.
Ja ci wrzuciłem do ogniska jednego kanibala.
Dobra, to masz tego. To jeszcze pan...
A czemu on jest taki zielony? Co on jadł znowu?
E, dostał ode mnie strzałą pewnie. Nie wiem, w sumie strzały trujące nie są aż takie złe. Z tego co widziałem, dzięki tym strzałom Bambi się bugują.
Przynajmniej mamy jakieś jedzonko.
Nie, my tu zamiast palić ich na jedzonko, my palimy ich na kości, więc no.
Mówisz?
Ja ogólnie kiedyś w tym starym The Forestie miałem jakiś clickbait, żeby żreć kanibali, no ale...
Ale teraz już nie.
No teraz już nie chcę.
Zobaczmy, co można zrobić. Zatruta broń. Cztery. Cztery jagody.
No, ja mam, miałem ich w ciulu, ja ich zbierałem mega dużo. I teraz mam ich ledwie, nie? A kiedyś miałem masę.
Już chciałem powiedzieć, o nie, Tadeusza nie ma głowy, ale dalej jest Tadeusza głowa. Jaki był dźwięk przy paleniu tego kanibala?
Taki kościany.
Zbieramy te kości. Rzucamy na grilla kolejnego. Może jeszcze nóż, może jeszcze rączkę mu odłubię.
Dobra, to ja chyba biorę już sanki i idę po nich.
A ja ciekawe, czy ze zgniłych rąk kanibali zgniłych nóg da się pozyskać jeszcze kości poprzez rzucenie je na ognisko.
Pewnie da. W końcu zgniło im mięso, nie kości.
Ale wiesz, to The Forest, wszystko jest możliwe.
Sądzę, że i tak się da.
To.
W końcu sam powiedziałeś, to jest The Forest. Wszystko się da.
That was The Forest.
Dobra, ja szukam miejsca na wybuch.
I. Ptaszor.
Dobra, sądzę, że znalazłem. Mm, gdzieś o tu. No nie, kurde.
Fapacz.
Źle mi się rzuciła. O dobra, teraz jest dobrze. To chodź, bo trochę tego jest.
Dobrze. Tu, tu.
No nie, już słyszę komitet. Jaskiniowe, trzy. Jaki jumping między nimi.
Tu, tu.
Nice headshot. Kurde, prawie.
Słyszałem, że są dobre mielone.
Nie wiem, ja z jednemu trafiłem headshota. Na farcie, nie? Pierwsza strzała, pierwszy head.
Przecież są dwa.
Nie. No właśnie wiem, ale trzeci przyleciał. A czy jednego już zdjąłem, mówiłem. Jeden headshot, jeden martwy.
Nie mówiłeś, że zdjąłeś. Czy ty właśnie teraz we mnie szczeliłeś?
Nie, trafiłem w niego. Bo on jest zielony.
Szczeliłeś we mnie, bo dostałem obrażenia dwa. Obrażenia dostałem.
Nie, bo ci jeszcze jeden podleciał, nie? Dobra, niech będzie, ale tak czy tak to za dużo nie zmienia.
Jak?
Zając.
Dwa zające.
Trafiony, widzisz?
Dobra, masz skórę z królika, bo ja już więcej nie mogę unieść. Nie wiem, jak coś, tutaj jest jeszcze jeden. Ja tutaj zrobię sobie ognisko, bo coś czuję, że często będę tu przyłazić.
Ten kanibal taki nieświeży trochę, bo już śmierdzi.
Ej, ale jeden spierdzielił do lasu. Ale takiego heada ładnego mu zasadziłem, Jezu. To było coś pięknego, musicie zobaczyć u mnie na filmie.
Dobra, mam skórę jaszczurki.
A w ogóle ile materiału już jest?
Prawie dwadzieścia minuta.
To dobrze, tym razem zacznę się troszczyć o ten materiał. Yy, Michał, chodź tu ze swoimi sankami. A jakaś roślinka? To jeszcze nie mam. To różowa.
Gdzie?
O tutaj. O, jeszcze jagody jakieś. Dobra, będą na zatrute strzały.
O co ja się zablokowałem?
Nie wiem, ja to się na łucznika nadaję normalnie. Bo kocham się bawić tym łukiem. Nie wiem, dobra.
Ja to naucznika bardziej w Minecrafcie.
Nie wiem, w Minecrafcie też se radzę. Dobra, i teraz robię sobie już na zapas. Pancerz z kanibali. Na zakończenie gry już sobie robię.
Mówiłeś, że na zakończenie gry będziesz miał yy, tego z Fapaczów.
No ale fapa, to z fapaczów działa jako ulepszenie do obecnego pancerza, Michał.
A.
Sobie przeczytaj. Wzmacnia pancerz.
Je.
Paskudny pancerz, wzmacnia pancerz.
Jadę ulicą, konary, asfalt grom.
Patyki, piasek, dron.
A kiedy widzę, że Sebix Baton na mnie idzie, to ukrywam się.
Ogólnie, żeby to całe drewno, ogólnie, żeby zapełnić, znaczy nie, kurde, jak to powiedzieć. Ogólnie, żeby udało nam się zdobyć tę potężną liczbę drewna, musimy tylko sześć, siedem razy przepłynąć się yy, tą łodzią pełną drewna.
Nie wiem. No właśnie, czyli bardzo mało razy.
Nie, nie wiem, czy lepiej by było to zrobić zaocznie, czy zrobić to, wiesz, tak, żeby widzowie widzieli, że my nie oszukujemy, tylko ścinamy to jak powaleni. Czy po prostu im potem pokażemy, ile drewna zostało ściętego. Znaczy w sensie, że te. Yy, pokażemy im wycinkę.
Dobra, kończę elo, nagranie.
Michał, ale zapisz sobie najpierw, wiesz.
Dobrze.
A ty już idziesz? My ledwie co kurde te.
Tak, idę, elo, elo.
Dobra, zapisz grę i możemy się żegnać. Więc to było na tyle w tym odcinku. Michał, jak widać, musi iść, ale dobra. Nie wiem, ja sam będę musiał robić jak zwykle.
Elo, elo.
No.